Cześć, z tej strony PoradnikE5, a to są informacje krótkie. Mam zamiar zrobić serię Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Pod tym filmikiem możecie już pisać pytania do mnie i ja jutro zrobię pierwszy odcinek serii Q&A. A jeszcze mam wam do przekazania. Jakby ktoś umiał jakiegoś grafika czy co, zrobić jakieś fajne intro, to zapraszam, zrobicie, prześlecie, ja was polecę, zalajkuję, skomentuję wasz filmik i ten zwycięzca, co zrobi mi intro, będzie nagrywał ze mną filmiki, jeśli będzie chciał, z byle jakiej gry. Okej. Stawiam też server, już server jest postawiony, tylko muszę tam zrobić, wiecie, tam spawn itp. I server będzie jutro uruchomiony, na razie to będzie Hamachi, no premium. Gdy będzie więcej osób grało, dużo osób grało, to zrobię server 24 godziny na dobę bez Hamachi. Jeśli macie więcej pytań, to piszcie w komentarzach i pamiętajcie, zadawajcie pytania pod tym filmikiem do serii Q&A. Cześć, na razie, do usłyszenia, trzymajcie się.